Uwaga, uwaga, niniejszy filmik nie kwestionuje negatywnych skutków zmian klimatu. Dawno, dawno temu była sobie piękna planeta, ale minęło parę miliardów lat i pojawił się wstrętny gatunek. Człowiek, który wymyślił silnik diesla. Od tego momentu niewinnie zaczęła się katastrofa. Globalne ocieplenie. Tak w skrócie głosi niejednogłośnie tak zwany konsensus naukowy, czyli dominująca opinia środowiska naukowego. Tymczasem osiem lat temu inni wybitni naukowcy zajmujący się atmosferą przewidywali, że w ciągu najbliższych kilkudziesięciu lat nastąpi globalne ochłodzenie, być może przynosząc nawet nową mini epokę lodowcową. Oczywiście ich wyśmiano i wyszydzono. Teraz zapis danych temperatury jest oficjalny. Przez ostatnie osiem lat nie było globalnego ocieplenia. Koniec kropka. Ostatnio opublikowane dane z National Oceanic and Atmospheric Administration, czyli Narodowej Służby Oceanicznej i Atmosferycznej, pokazują, że przez ostatnie osiem lat nie było globalnego ocieplenia. Nie tylko ta amerykańska instytucja rządowa zajmująca się prognozowaniem pogody wskazuje na ten fakt. Mają potwierdzać to też dane satelitarne NASA, podał były komentator amerykańskiej telewizji Fox News Steve Milloy. Steve uzyskał tytuł licencjata nauk przyrodniczych, magistra nauk o zdrowiu w zakresie biostatystyki oraz tytuł doktora nauk prawnych na absolutnie topowych amerykańskich uczelniach, czyli krótko mówiąc, coś tam ogarnia. Ale wyznawcy religii klimatycznej apokalipsy szybko ostrzegają ludzi przed wyciąganiem oczywistych wniosków, że świat nie stanie się wkrótce płonącą kulą ognia.
And the accumulated amount is now trapping as much extra heat as would be released by six hundred thousand Hiroshima-class atomic bombs exploding every single day on the Earth.
Niedawno opublikowane dowody wykazały również, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zanotowano prawie rekordowo niską liczbę dużych huraganów, co wskazuje, że pogoda w skali globalnej nie pogarsza się stopniowo i wykładniczo pomimo szału klimatycznego mainstreamowych mediów i tak zwanych ekspertów. A na przykład północny wschód U S A doświadczył właśnie rekordowo niskich temperatur podczas surowej zimy.
Blast of Arctic air is gonna break Records in cities across the Northeast.
Media, które zwykle uwielbiają straszyć globalnym ociepleniem, podają obecnie, że padł rekord zimna w Ameryce. C N N informuje, że krajowy rekord niskich temperatur został właśnie ustanowiony w dniu trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wieczorem na górze Mount Washington w stanie New Hampshire w Nowej Anglii. Odczuwalna temperatura w ciągu nocy wyniosła tam minus siedemdziesiąt osiem stopni Celsjusza, a szkoły w Bostonie i Worcester w stanie Massachusetts, dwóch największych miastach Nowej Anglii, zostały zamknięte z powodu obaw związanych z ryzykiem hipotermii i odmrożeń u dzieci.
And the air temperatures could smash records at fifty below.
Agencja Reutersa faktycznie wydała trzeciego lutego tak zwany fact-check zacytowanego wcześniej tweeta Milloya. Weryfikatorzy prawdy nie są w stanie wyjaśnić danych, ale oczywiście pospieszyli zapewnić czytelników, że osiem lat globalnego ochłodzenia nie jest żadnym trendem i całe dekady takich danych muszą się pojawić, zanim będziemy mogli przestać oczekiwać rychłego końca świata, stwierdza Reuters i przypomina: ludzie, proszę się bać.
W związku z niebezpieczeństwem zawleczenia przez Marsjan niebezpiecznych zarazków wzywa się wszystkich do obowiązkowego poddania się dobrowolnym badaniom encefalograficznym.
Program obserwacji Ziemi Komisji Europejskiej pod nazwą Copernicus też czym prędzej wydał swój raport, wskazując, że średnia temperatura na globie wzrosła w ciągu ostatnich trzydziestu lat aż o zero przecinek trzy stopnia Celsjusza, a przez cały okres badań od dziewiętnastego wieku o jeden przecinek dwa stopnia. Spokojnie, eksperci są wciąż pewni, że mają rację. Twój samochód nadal zabija planetę. Zaufaj Reutersowi, to najbardziej wiarygodne źródło informacji.
Synu mój, upadnij na twarz i proś bogów, aby przebaczyli ci świętokradztwo.
Podoba mi się, jak nie wolno nikomu kwestionować naukowców, którzy ekstrapolują stosunkowo niewielkie zmiany temperatury, by przewidywać koniec ludzkości i cywilizacji, a jednocześnie nie wolno nam ekstrapolować lat danych, by dojść do oczywistego wniosku, że klimat się zmienia od początku istnienia naszej planety, a zmiana klimatu jest naturalną cechą otaczającej nas rzeczywistości. Rodzi to oczywisty i jakby nie było nieco przerażający wniosek. Walka ze zmianami klimatu jest walką z samą naturą.
Odwracam oblicze moje od przeklętego ludu i niech na ziemię spadnie ciemność.
Tymczasem globalne think tanki mianowały globalne ocieplenie na głównego wroga natury i planety w ogóle, aby zjednoczyć ludzkość wokół globalnego problemu i w ten sposób skierować świat w stronę zrównoważonego rozwoju, a tak naprawdę technokracji, czyli ustroju społecznego, w którym władzę sprawowaliby tak zwani eksperci, specjaliści, komputerowe modele przyszłości oraz futurolodzy, którzy wróżą już nie z fusów czy szklanej kuli, ale naukowych i potwierdzonych przez Reutersa danych, dopasowanych jak najlepiej do aktualnej polityki, gdzie decyzje oficjalnie zapadają w oparciu o efektywność i wydajność systemu, a nie wolę i dobro jednostki. Teraz, kiedy tracą oni kontrolę nad narracją, już wkrótce mogą równie szybko przejść na globalne ochłodzenie, jak to miało miejsce w latach siedemdziesiątych, kiedy to królowała apokaliptyczna narracja o katastrofie nowej epoki lodowcowej.
Będziecie świadkami wydarzeń, których groza przerasta ludzką wyobraźnię.
Bullshit! Bullshit! Bullshit, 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 bullshit! Bullshit! Bullshit, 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 bullshit! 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 Bull, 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 bull. Shit, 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 shit! Bullshit, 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 bullshit!
Podaj dalej, walcz o prawdę.
Is that all I'm ever gonna get from you guys? Bullshit? Oh, ask a silly question. What the world needs right now is a hero.
An agent.